Dawid Klejna, witam w studiu Futsal. Dzisiejszym gościem będzie Dawid Mederski, kierownik drużyny, zawodnik i trener. Trzy funkcje w jednym. Jak to łączy, jak sobie z tym radzi? Zapraszam serdecznie. W naszym studiu Dawid Mederski. Dawid, na początek chciałbym, żebyś opowiedział naszym kibicom o twojej roli kierownika drużyny, jak również jak łączysz to z treningami, z pracą, czy sprawia ci to problemy, czy nie. Jak to wygląda na dzień dzisiejszy?
Zgadza się, łączę kilka funkcji w klubie, jestem kierownikiem, jestem zawodnikiem drużyny seniorskiej i również trenerem młodzieży. Łączę te wszystkie funkcje i, i praca w ogóle nie koliduje mi z tym wszystkim, także, także jeżeli chodzi o, o połączenie tych funkcji, nie ma, nie ma z tym najmniejszego problemu. Funkcja kierownika, no jest tutaj kilka spraw, które trzeba załatwić, na przykład e, impreza masowa na wszystkich naszych meczach e, we własnej hali. Musimy, musimy co roku składać e, masę dokumentów do Urzędu Miasta, do różnych instytucji, takich jak Policja, Straż Pożarna, Pogotowie i Sanepid. Dostajemy opinię pozytywną, wtedy wszystkie dokumenty trafiają e, na biurko burmistrza, podpisuje nam e, pozwolenie na, na taką imprezę i, i wszystko wtedy jest okej.
Dawid, od tego sezonu zmienił się nasz sponsor techniczny. Na naszych strojach widnieje firma Keza. Jak wygląda ta współpraca, na jakich zasadach współpracujemy i jak duży, jak duży to po prostu projekt?
Tak, zgadza się. Od tego sezonu e, współpracujemy z firmą Keza. E, jest to polska firma, która, która coraz, coraz bardziej wchodzi na, na nasz rynek tutaj i, i jesteśmy bardzo zadowoleni z jakości sprzętu, który nam e, udostępniają. E, mamy nowe stroje domowe, nowe stroje wyjazdowe, polówki, dresy, dresy dla dzieci, e, stroje treningowe i wszystko, wszystko właśnie mamy z firmy Keza, z którą współpracujemy.
Tak, to bardzo ważne, bo, bo naprawdę wyglądamy bardzo dobrze i fajnie to wygląda, kiedy, kiedy nasze dzieciaki wyglądają podobnie do nas, kiedy utożsamiają się z naszą drużyną. To bardzo ważne. A teraz chciałbym przejść tak naprawdę do sedna, bo, bo za nami mecz w Bydgoszczy. Po, po naprawdę ciężkim boju udało się w końcówce przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Co było kluczowe do tego, żeby, żeby właśnie w końcówce wypunktować rywala?
No zgadza się, mecz był bardzo trudny, niewygodny rywal, zawodnicy bardzo dobrzy indywidualnie, każdy z nich podejrzewam, że był, był lepszy od nas indywidualnie, ale my jako zespół jednak mamy większe doświadczenie od, od zespołu Chemika Bydgoszcz, jeżeli chodzi o grę na hali i, i być może to właśnie zaważyło o tym, że trzy punkty wróciły z nami do Lubawy, a nie zostały w Bydgoszczy.
Przed nami bardzo trudne spotkanie, aczkolwiek bardzo interesujące. Myślę, że na szczycie siódmej kolejki przyjeżdża do nas U G Gdańsk, lider na razie jeszcze cały czas rozpędzony. Co może być receptą na to, żeby zatrzymać tak dobrego rywala?
Zgadza się, U G to bardzo mocny zespół, spadkowicz z Ekstraklasy. Mają bardzo, bardzo mocny zespół, wszyscy zawodnicy są, są bardzo dobrzy indywidualnie, każdy z nich technicznie jest, jest świetnym zawodnikiem. No, gdzieś muszą zgubić punkty, mam nadzieję, że będzie to teraz w Lubawie, a, a co nam, co nam może pomóc w uzyskaniu korzystnego wyniku, to na pewno publiczność, która będzie wypełniała halę po brzegi i, i mam nadzieję, że, że jakiś gorący doping do tego dojdzie i, i trzy punkty zostaną w Lubawie.
Dawid, wspomniałeś o kibicach, mówisz, że to bardzo ważne, że kibice was wspierają i że to często pomaga w odniesieniu zwycięstwa. Jak to jest, kiedy, kiedy wychodzi się na parkiet i widzi się pełną halę kibiców? Czy widzisz tych ludzi indywidualnie, czy widzisz po prostu grupę kibiców, która was wspiera? Jak się wtedy czujesz i jak to odbierasz?
Wychodząc na rozgrzewkę, kibiców jest jeszcze mało i tak z każdą minutą bliżej meczu widzimy, że na trybunach jest coraz więcej ludzi, coraz więcej. dziesięć minut przed, przed samym meczem schodzimy do szatni, żeby przebrać się i wychodząc już na, na boisko jest takie wow, bo pełne trybuny, jest to dla nas coś fajnego. No myślę, że dużo zespołów, które do nas przyjeżdża, jest, jest bardzo zaskoczonych i niektórych też zżera trema. My już jesteśmy przy, przyzwyczajeni do takiej publiczności, gra nam się bardzo dobrze przy publiczności. No, jest to jedna z najlepszych publiczności w całej pierwszej lidze futsalu, także nawet ostatnio otrzymaliśmy nagrodę od portalu internetowe, internetowego Futsal Polska dla najlepszej publiczności, więc, więc doceniają inni też to, że, że u nas na hali jest, jest, jest komplet ludzi.
Dziękuję Ci bardzo. Chyba oboje liczymy na to, że, że hala na meczu z U G wypełni się po brzegi, że doping naprawdę będzie gorący i poprowadzi naszą drużynę do, do kolejnego zwycięstwa, czego Tobie i sobie tak naprawdę życzę. Dziękuję bardzo.
Dzięki.